W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na chwałę Boga w Trójcy Świętej Jedynego, Boga żywego, wiecznego, prawdziwego, mojego Boga i cześć Maryi i pod opieką świętego Józefa i świętego Michała Archanioła. Podzielę się z Tobą tym hmm, wczorajszym wywiadem, wczorajszą rozmową, niezwykłą rozmową, która się ukazała właśnie w dniu wczorajszym wieczorem w języku włoskim z księdzem Paulem Kramerem. Mówi się, że to jest ksiądz, drugi ksiądz fatimski. Jest to wyjątkowy wywiad, ponieważ jest mowa w nim o tym, co jest napisane w trzeciej tajemnicy fatimskiej, która nigdy nie została opublikowana do końca. Ksiądz Kramer jest jednym z wiodących na świecie ekspertów w dziedzinie proroctw i objawień maryjnych, zawartych także w Starym i Nowym Testamencie. Wyjaśnia, co musi się szybko wydarzyć, być może już w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Cały film podlinkuję i można by długo o nim mówić, ale myślę, że wszyscy już powoli mamy świadomość, że daj, dojeżdżamy do stacji prze, przesiadkowej. Co by to oznaczało? To by oznaczało, że pewne rzeczy są już nieuchronne, bliskie, zostały zapowiedziane i dążymy do ich wypełnienia. Ksiądz Paul Kramer napisał również bardzo ciekawe książki, które są podlinkowane. Tutaj będzie podlinkowane również, możesz sobie włączyć całą transkrypcję tego filmu, możesz włączyć sobie napisy do filmu i napiszę też, jak to zrobić. Ale chcę zatrzymać się na razie w dwóch miejscach. Myślę, że będziemy więcej wracali do tego, o czym ksiądz Paul Kramer mówi, czy, czy w różnych wywiadach, czy, czy nawiązuje, bo to jest mowa o Fatimie, która jest niezwykłym, niezwykłym objawieniem maryjnym. Z jednej strony prywatnym, a z drugiej strony publicznym. I w tym, co mówi, tutaj prowadząca przedstawia jego, ale on też mówi taką rzecz bardzo ważną. Przeczytam tutaj z transkrypcji. W tych ostatnich dniach, a wywiad jest wczoraj, wydarzyło się coś bardzo ważnego. Robiłam kilka transmisji telewizyjnych, komentarzy na temat tego, co dzieje się na świecie. Pamiętasz też komentarze na Fatima T V.
Było to jakieś jedenaście lat temu, trzynaście lat temu i powiedziałem, że będzie duży znak. Co? Co nam powie, że trzecia wojna światowa jest blisko. To będzie bombardowanie Iranu. I nawiązałem, do, i nawiązałem z pewnym sekretem Fatimy w tym punkcie. I nie, w zeszły piątek, a może w poprzedni piątek nadałem audycję w radiu. I wyjaśniłem, że bardzo blisko, kiedyś, yy, że będziemy bardzo blisko wojny, kiedy będzie bombardowanie z Iranu. No cóż, nie miałem pojęcia, że dwadzieścia dwadzieścia trzy godziny później doszło do bombardowania z Iranu, ze Stan- Iranu ze Stanów Zjednoczonych. Jesteśmy więc bardzo, bardzo blisko trzeciej wojny światowej. Nie jestem prorokiem, nie jestem instrumentem, po prostu studiowałem proroctwa katolickie od ponad pięćdziesięciu lat. To taki może mały wstęp do tego, do czego chcę jeszcze bardziej Tobie powiedzieć, może nie wiesz o tym, ale jest takie, jest taka historia związana, którą właśnie ksiądz Paul Kramer w tym wywiadzie przytacza. On już ją wcześniej przytaczał, a ponieważ jest, można powiedzieć, jej, jej można powiedzieć, że jej świadkiem jest, jej, znaczy jest osobą wiarygodną, żeby to świadectwo móc przytoczyć. I w tym wywiadzie właśnie o nim wspomina, mianowicie wspomina o świętym Ojcu Pio i historią z nim związanym. Nie wiem, czy słyszałeś o tym. O, tutaj jest to. Mówi tak. Pamiętam, yy, tak. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim pewna grupa ludzi spotkała się z ojcem Pio i zadali mu pytanie, czy zobaczymy triumf niepokalanego serca Maryi? Tu jeszcze zatrzymam się, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim spotkali się z ojcem Pio, nie wiem, czy pamiętasz, dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku zmarł święty ojciec Pio. I teraz jeszcze raz. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku spotkali się, grupa ludzi spotkała się z ojcem Pio i zadali mu pytanie, czy zobaczymy triumf niepokalanego serca Maryi. Ojciec Pio odpowiedział, nie zobaczysz. Nie zobaczę. Następnie zwrócił się do grupy chłopców bawiących się, mających około dziesięciu lat. Oni zobaczą triumf niepokalanego serca Maryi. I dalej ksiądz Paul Kramer mówi, ci chłopcy urodzili się mniej więcej w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim. Teraz zobaczę triumf. To bardzo dobry wskaźnik, dokładny, bardzo precyzyjne wskazanie, żeby nam powiedzieć, co musi się wydarzyć w bardzo krótkim czasie.
Tu się zatrzymam. Nie czytam już dalej tej transkrypcji. Tutaj można sobie dodać z biblijnego punktu widzenia wiele osób, które omawia proroctwa. Cytuję w tym momencie Psalm dziewięćdziesiąty, werset dziesiąty. Miarą naszego życia jest lat siedemdziesiąt lub, gdy jesteśmy mocni, osiemdziesiąt. Jeżeli ci chłopcy byli urodzeni w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, to siedemdziesiąt lat to jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi. On już minął. A jeśli do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dodamy osiemdziesiąt lat, mamy rok dwa tysiące trzydziesty drugi. Była mowa tutaj około, że te dzieci mają około dziesięciu lat, więc nie skupmy się konkretnie na jakimś roku w tej, w tej, w tym proroctwie ojca Pio, cytowanym przez księdza mm, Kramera. Natomiast o tym, w jakim czasie jesteśmy. Tak. Musisz to wiedzieć, jesteśmy w tym czasie. I tu jeszcze można, y, można nawiązać do jednej rzeczy, że nasz Pan bardzo lubi stuletni znak. Była już w nim mowa, jeśli chodzi o poświęcenie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa Francji. Nasza Pani w Fatimie poprosiła o to w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku o poświęcenie Rosji. Jeśli przyjąć okres stuletni, to mamy rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, aby oblubienica, czyli Kościół, przeszła w nowy stan, aby nadeszło nowe Jeruzalem, aby rzuciła stare szaty, aby musi przejść przedtem przez śmierć, bo to samo, co przyszedł Jezus, musi przejść Kościół, a wejść w zmartwychwstanie. No i dobrze, i jeszcze jedna rzecz, yy, którą chcę się z Tobą dzisiaj, teraz podzielić. Yy, prowadząca pyta się księdza Kramera, po Fatimie, jakie są inne ważne, istotne objawienia? Mam na myśli Madonnie z Trzech Fontan, Civita de Vecchia, Madonnę e, Sosnową, to chyba jest tłumaczenie Garabandal, choć, choć nie sprawdzałam tego jeszcze, o którym rozmawialiśmy w jednym z poprzednich wywiadów. Co to może być? I ksiądz Paul odpowiada, Quito w Ekwadorze, to bardzo ważne.
Zerknij do całego tego wywiadu, ale jeszcze w tym wywiadzie jest mowa i nawiązanie, bo tu ksiądz Paweł nawiązuje do właśnie do Ekwadoru, do Quito. Jest mowa prowadząca, mówi, że dwudziestego dziewiątego czerwca w święto, w uroczystość Piotra i Pawła we Włoszech w Monzie, w ten czerwiec, który był, Stowarzyszenie Kapłańskie Maryjne, czyli grupa księży, rozpoznała w, braciu, w bracie Donie Alessandro Minutello postać wielkiego prałata, nawiązując również do właśnie Quito. Ksiądz Kramer odpowiada na to, istnieje wiele proroctw o wielkim papieżu bardzo świętym, jest wielkim mnichem katolickim, nie wiadomo, kim będzie ten papież. Nie wiadomo, on nadal wie, istnieją proroctwa, które wskazują, ale nie wszystkie proroctwa się spełniają, wszyscy się zgadzają z krajem pochodzenia tego świętego. Nie wszyscy się zgadzają z krajem pochodzenia tego świętego, nie wiadomo. Nie można powiedzieć, kto to będzie. Musimy czekać, aż Bóg nam wskaże ten moment i zobaczymy w Kościele wielkie prześladowania. Bóg zapewni wielkiego świętego papieża. I teraz... Yy, a tutaj dalej, zapewni wielkiego świętego. To się zmieni cały świat wraz z wielkim monarchą, tutaj i we wszystkich krajach. Oni się nawrócą, wszyscy na wiarę katolicką, a także Żydzi staną się katolikami. Yy, tu się zatrzymam. Tutaj dalej yy, ksiądz Paweł mówi, mówi, ale jeśli byś chciał zapoznać się yy, z tą deklaracją z Monzy, z odrzuceniem pewnych dokumentów, które zostały przez Watykan powiedziane, opublikowane, jak Fiducia Supplicans, jak Amoris Laetitia, jak podpisana, podpisane dokument w Abu Zabi, że wszystkie religie są równe. Powiem Ci osobiście, co możemy ja i Ty. Nie jesteś papieżem, nie jesteś prałatem, nie jesteś kardynałem, nie jesteś biskupem, nie jesteś księdzem. No księdzem może się zdarzyć, że jesteś, bo słuchasz tego. Biskupem też się może zdarzyć, ale mam na myśli w tym momencie świeckich. Czyli osób, które jakby co do decydowania są na ostatnim miejscu. Ale jednak powiem Ci, co ja zrobiłam. W momencie, kiedy został opublikowany dokument Fiducia Supplicans. Kiedy zobaczyłam, jak reagują episkopaty poszczególnych krajów albo zgromadzenia czy stowarzyszenia zakonne, kiedy się sprzeciwiają, miałam takie przynaglenie duchowe, że to jest moment, o którym jest mowa w Apokalipsie, moment decydujący w naszej wierze. Moment, w którym każdy z nas musi powiedzieć, w jaką Ewangelię wierzy i w jakiego Jezusa Chrystusa. Czy Jezus Chrystus zmienił naukę? Czy Jezus Chrystus się zmienia? Czy jest Bogiem? Czy jest moim Bogiem? No i co zrobiłam? Napisałam do wszystkich znajomych księży, osób zakonnych yy, wiadomość, że posłuchaj, jest to decydujący moment. Musisz się opowiedzieć. Musisz się opowiedzieć, po jakiej jesteś stronie. Czy jesteś po stronie Jezusa Chrystusa, Syna Boga, w Trójcy Świętej Jedynego. I każdy odpowie za to, w jaki sposób odpowiedział, na miarę tego, jakie ma obowiązki i prawa, jakie decyzje może podejmować. Ale najpierw odpowiadamy w sercu, w wierze. Jak wierzysz? Za kim idziesz? Czy idziesz za Jezusem Chrystusem? I to jest bardzo ważne w tym czasie teraz. I rozesłałam to, tą wiadomość. I wiem, że każdy z nas, ja i ty, musimy rzeczywiście podjąć taką decyzję w sercu. Najpierw w sercu. Są rzeczy, których nie zmienisz, petycje, których nie napiszesz, ale są rzeczy, które możesz zrobić. I je, i je musisz zrobić, bo masz takie zadanie, jeśli chcesz iść za Jezusem Chrystusem. W związku z tym musisz coraz bardziej poznawać Jezusa Chrystusa, coraz więcej z Nim rozmawiać, coraz więcej z Nim przebywać, aby On cię prowadził, coraz więcej szukać Jego woli. Każdego dnia. Aby On cię poprowadził przez ten czas zamieszania, jaki jest. Zamieszania doktrynalnego, kanonicznego. Daj się poprowadzić Jezusowi Chrystusowi. Módl się do Ducha Świętego.
I tu nie chodzi, żeby kogoś przekonywać do czegoś. Nie. Bo jeśli ty rzeczywiście poznasz Jezusa Chrystusa i będziesz chciał iść za Nim, to On cię poprowadzi i ci pokaże wszystko i ci to wyjaśni. Wierzę w to. Dlaczego? Bo On to obiecuje i zaprasza, aby iść za Nim. Podlinkuję cały ten film. Jeśli umiesz włączać napisy, włącz. Jeśli nie umiesz włączać, pobierz transkrypcję tego filmu. Też napiszę, jak zrobić tego i rozmowy z wczoraj. Ona jest bardzo, bardzo ważna. Podlinkuję również ten dokument z Monzy, do którego myślę, że warto byłoby też przeczytać, ponieważ jest w nim mowa, że w miejscowości Monza, Włochy, wspólna deklaracja Sodalicji Kapłańskiej uroczyście uznajemy, że ojciec Allesandro Maria Minutello jest przewodnikiem zapowiadanym już przez proroctwa i wybranym przez błogosławioną dziewicę Maryję. Zaczynają pojawiać się znaki. Zaczynają wypełniać się proroctwa. Musimy być gotowi. Popatrz we wszystkie linki. Moim zadaniem nie jest ci wszystko wyjaśnić. Nie takie zadanie dostałam. Ale moim zadaniem jest przyprowadzić cię do Jezusa Chrystusa i wskazać ci pewne rzeczy, które możesz poszukać i rozeznać z modlitwą za ciebie. Sięgnij do linków.